Umowy śmieciowe są gorzej opodatkowane. Podatek dochodowy jest mniejszy. Tak jak podawaliśmy w komunikacie prasowym, przy pensji trzy i pół tysiąca w przypadku umowy o pracę jest to dwieście czterdzieści, ponad dwieście czterdzieści złotych wynosi podatek, zaliczka na podatek dochodowy, a w przypadku umowy zlecenia jest to trzydzieści dziewięć.
Eee, zaliczka na... Normalnie przeciwko czemu protestujecie?
Przeciwko umowom śmieciowym.
Ale no dobra, okej, w porządku, ale co jak PiS byłby u władzy czy S L D, to co, byłoby...
Dobra. Ale my nie rozstrzygamy tego.
Ale dobra, ale okej, a byłoby to samo?
No. Nie wiem, czy, czy to samo, ale premier przed wyborami obiecywał, że zrobi tym, z tym porządek.
Dobra, okej, w porządku, no ale mamy teraz tak, to jak mamy, nie?
No.
Gospodarka jest, wiesz, no jak, jak wszędzie, w całej Europie, wszystko pada.
Nie, premier mówi, że jest okej.
No, no jest okej, u nas, w porównaniu z innymi krajami, u nas jest okej.
No. No. No.
U nas jest okej.
Tak.
No ale to musi się też przyznać, że jest jednak okej.
Nie, no to, no to ale do czego zmierzają dyskusje?
No dobra, ale, że, ale słuchaj, każda władza, jaka nie przychodzi, zawsze dużo obiecuje, zawsze, każda jedna.
No. No.
Nie, nie, nie ma takiej opcji.
Mhm.
No bo to by nie doszedł do władzy.
No.
Najlepiej, najlepiej byłoby, nie, żeby ten sierpień osiemdziesiąt nie powstał, żeby komuna rządziła, no w takim razie.